A z naszym rodzynkiem zrobimy sobie ranking jedzenia. Spaghetti, na którym miejscu jest u Ciebie?
Na trzecim.
Na trzecim ja też bardzo lubię. Dobra. Mm, ziemniory. Takie, wiesz, dobre z kopereczkiem, z masełkiem.
To na pierwszym moim zdaniem.
Na pierwszym już?
Oczywiście.
Już? Ale Dawid, nie chowaj się, niech tutaj panie zobaczą, jakiego mamy kawalera. Eee, to jest jakaś ryba? Lubisz ryby?
No bardzo. Na drugim miejscu.
Już drugie?
Oczywiście.
Już mamy podium. Dobra, to zobaczymy teraz, co nam zostało. Takie y, przekąski różne na stole.
Nie, na dziesiątym.
Na dziesiątym, nie? Tym się człowiek chyba nie naje. Co tu jest? Jakaś taka, taka tarta jakaś? Co to może być?
Jakieś pieczywo.
No to co? Na dziewiąte dajemy?
Dziewiąty.
Dobra, to nie. Kto to będzie jadł? Jakieś mięcho nam dajcie. E, chyba to jest burger albo coś takiego, że buła.
O, to na piątym. Oczywiście.
Dobre, dobre, nie?
Tak jest.
Mm, no, burgerek.
O, to jest burger, to na czwartym.
Czwarte, nie? Mamy podobne tutaj, widzę, smaki.
To na ósmym, na ósmym.
Sałatka jakaś. Ósme, co tam będziemy takie sałatki jeść, nie?
Oczywiście.
Ryż, po prostu zwykły ryż.
Na szóstym.
I zostało nam na siódmym pizza. O, szkoda, że nie wyżej.
Oczywiście.
Ale dobra, niech będzie. Piąteczka.